Hejka. E, <laughs> będziemy dzisiaj sorki za to, że powiedziałam, że jutro będziemy nagrywać. Ale wydawało mi się, że tak. Będziemy ścielić moje łóżko. No pokaż łóżko. No nie. Mm. Poduszki wziąłem. Wyciągamy moją kołdrę. To tak. Otwieramy łóżko. To wiem, mam bajzel. Ale przynajmniej słodziutki kocyk. Można się go otulić. Polecam. Gdzieś go kupowaliśmy, ale to było rok temu. Więc polecam go. I tutaj oczywiście mamy psiurkę moją. To jest
Nie widać jej.
suknia. To jest bulldog francuski. I ona jest słodziutko. Dobra. To była już dawno kupowana, trzy lata temu. Tak, moje prześcieradło i poduszka z Hello Kitty. Dobra, poprawiamy kot. Koc poprawiamy. Jak to poprawiamy? Nie. Poprawiamy kocyk, żeby było mniej. Mniej. A później bierzemy oczywiście prześcieradło, takie o. I, i
Szkoda, że tu nie ma flesza.
no. No i później tak o robimy. Oczywiście to trochę tam głębiej, bo tym, tym głębiej, tym lepiej. Ale pokażę tak. I moja siostra mnie nagrywa, więc nie ma kamery.
Nie ma kamerzysty.
Kamerzysty, no i dlatego. Dobra.
Operatora raczej chyba.
Dobra, dajemy tak łóżko. Damy to, bo coś nie wyszło. No. Bierzemy te dwie poduszki. Jak zawsze. Jeden tu. I bierzemy oczywiście przedłużacz, żebyśmy później spowodowali w razie czego. Później bierzemy miękką podusię z Hello Kitty. Aha, później wam podam mój nick na Robloxie. W razie czego. A później bierzemy mój kocyk mięciutki i dajemy go pod pupę. Oczywiście poduszka się zawsze zgina, tak jak jej się podoba. <clears throat> Dobra. I poduszkę skrywamy. Jakoś tak. Okej. To tak. Tylko bardziej to tu.
On jest pomarańczowy tutaj.
No wiadomo. No i bo mam takie światło. I kołdra. I cyk.
Kurczę, wszystko się rozwaliło. Może bez jednej poduszki. Żeby się nie robił w nogi. Ten kocyk tutaj damy sobie. I ta kołdra tu. A ta poduszka oczywiście może tu być. Oto pościel na łóżko. A teraz zasłaniam ich. Do jutra. To był ostatni odcinek, więc polecam i, yy, i wchodźcie na moje siostry konto, więc wszystko polecam, więc polecam to, co kupicie w ogóle. I do jutra, pa!